Panie! Panie, gdzie jesteś? Panie! Panie! O, jesteś, panie, o!
O, właśnie, bardzo dobrze. Skrybo, bardzo dobrze, że cię widzę. Proszę mi powiedzieć, co tam się przy bramie dzieje, jakieś burdy, hałasy są, ktoś w bramę kopie?
Panie, to przy bramie, ale spokojnie, jest tam święty Piotr, na pewno sobie poradzi.
Spokojnie, nie pchajcie się, ja go znam, ja wam zaraz to załatwię. Nie pchajcie się. Ty gruby, bo zaraz wyskoczysz na koniec kolejki. Czekajcie, ja wam to załatwię.
Idzie święty Piotr i bardzo dobrze, że idzie, bo jakby nie szedł, to wiadomo, żeby było, że nie idzie, nie? A idzie, o. Święty Piotrze, co tam się dzieje?
Panie przybyli Polacy.
Znowu?
Tak, są niezadowoleni ze swojej historii, mają do was żal.
Ta, ciekawe, co ja mam z tym wspólnego.
No ktoś im doniósł o magicznej księdze, która zmienia przeszłość.
Jak to ktoś im doniósł o księdze?
Ja nic nie wiem.
Ja też nie.
Zawsze ktoś musi podpierdzielić, no zawsze ktoś podpierdzieli, no.
No taki naród, no. No co im powiedzieć, bo tam czekają.
Powiedz, że oddzwonimy.
O, dobra, to ja im tu do domofonu powiem, żeby nie łazić, także. Słuchajcie Polacy, jest taka sprawa, że szefu mówi, że się dzwonimy, mamy jeszcze wasze komóreczki, także jesteśmy in touch. Jakby coś, to walcie na błękitną linię. Ej, gruby, co się cieszysz? Co się gruby cieszysz, co? Myślisz, że przez Rubina nie widzę? Aha, czekajcie, bo zaraz... Panie, jest problem.
Co jest?
Polacy rozpoczęli strajk, powiedzieli, że jak nie spełnimy ich żądań, to nam ten cały grajdołek rozwalą. Przy czym oni nie użyli słowa rozwalą.
Dobra, ja tu rewolucji nie potrzebuję, w takim razie, święty Piotrze, idźcie i coś im obiecajcie, ale coś takiego ekstra.
Może wizy do Stanów.
Coś bardziej przyziemnego.
Na Białoruś. Dobra, okej, obiecam. Dobra, dobra. Słuchajcie Polacy, jest mała zmiana. Dla ciebie gruby żadna. Szefu trochę mięknie, także możemy wam coś obiecać. Ale zanim to nastąpi, muszą się znaleźć moje klucze od bramy. I te miedziane zdobienia też. Gruby, wyskakuj z reklamowy. Już, już, już. O co się dziwisz, że wiem? Wiem. Dzięki, Judasz.
Dobra. A teraz tak, na początek możemy wam obiecać 3 miliony mieszkań do wybudowania, pakiet cyfry plus na rok i nowy Windows 9.5 na dyskietce. O.
Uspokoili się?
A, dorzuciłem jeszcze dwie zimówki do żuka, także.
Dobrze, w takim razie Skrybo, proszę mi przybliżyć historię tych...
Polacy.
Polacy, historię Polacy, proszę.
966 chrzest Polski.
Bardzo ładnie się zaczęło, czego chcą.
No a ślub Mieszka z Dobrawą. Pamela to ona nie była, nie? Dobrze, ten dratewka ją siarą zaciukał.
Dalej.
1410 wygrana bitwa z Krzyżakami pod Grunwaldem.
O, i bardzo mi się to podoba.
Ale panie, jak podoba? Przecież ci krzyżacy to nasi byli.
Dalej.
1772 pierwszy rozbiór Polski. Polacy dopiero po 123 latach odzyskują niepodległość.
<laughs> A można, widzisz, a można.
Panie, ale zaraz potem był rok 1939.
Oj, ja wtedy trochę chorowałem.
Wiem, Józefa było.
Dalej, dalej, dalej. 1989 Polacy ostatecznie odzyskują niepodległość.
O, i od tej pory to już chyba same sukcesy.
Ta jest.
No nie do końca.
Co?
No nie do końca, można by rzec, że dopiero ostatnie 2 lata wstecz do tyłu były normalne.
Jak nie no? Jak to ostatnie 2 lata wstecz?
No tak, no popatrzcie sobie, tylko rozpoczęto walkę z korupcją, wprowadzono program Solidarnego Państwa, wykryto układ.
<laughs> Chyba okresowy.
Chłopaki, nie kłóćcie się, no ważne jest to, że są niezadowoleni. Dlatego ja proponuję na początek tych Polacy gdzieś przenieść.
Ale gdzie?
Najlepiej do Stanów Zjednoczonych, to bogaty kraj, problem się zrobi.
O, i bardzo dobrze na to czekałem. Stany Zjednoczone przenosimy, proszę bardzo. Czytajcie, co wyszło.
966 ślub Mieszka i Pocahontas. 1410 wygrana bitwa z Czejenami pod Greenwood, niedaleko Boston, Massachusetts. 1772 Kanada, Meksyk i maleńka wysepka Pinktu Piktu dokonują pierwszego rozbioru Polski. 2005 do władzy dochodzą dwaj bracia, Jehu and Jarek.
Nie no, to jak oni doszli do władzy, to zaraz wszystko pieprznie.
Po 2 latach wszystko pieprzło.
Nie wiem.
Co jest z tymi Polacy nie tak? No święty Piotrze, no co jest z nimi nie tak?
Nie wiem, panie, może z nimi coś cywilizacyjnie jest nie tego.
Czyli co tego?
Nie wiem, może trzeba dać im więcej czasu na rozwój. O, ja proponuję przenieść ich do starożytnego Egiptu. Jak są tacy cwani, zobaczymy, czy sobie tam poradzą. Tam sobie jeszcze nikt nie poradził. <laughs>
<laughs> Bardzo dobre. Starożytny Egipt przenosimy, proszę bardzo. Czytajcie, co wyszło.
W czasie budowy piramidy doszło do strajku. Na czele zbuntowanych robotników stanął nieznany z imienia robotnik z wąsami. Polacy żądają założenia wolnych związków zawodowych. Faraon nie wyraził zgody. Polacy po uprzednim ograbieniu większych miast opuszczają Egipt. Z oddalającego się tłumu zdało się słyszeć znajome dźwięki. Jak leżysz chuju, spierdalaj!
No ludzie, no kto ich tego nauczył? No ludzie, tak nie wolno mówić, no.
To Polacy z naszych.
Mam dość, idź powiedz, żeby szli do diabła.
Co? Przecież oni stamtąd wracają.
Powiedz, żeby szli jeszcze raz.
No dobra, ja pójdę pod bramę i powiem, ale nie wiem, jak zareagują, naprawdę nie wiem.
Uważaj na siebie, Piotrek!
O. Zobacz, zobacz, zobacz. Znowu Lucyfer dzwoni, widzisz? Patrz, widzisz? O. Halo?
Bogu, co ty odpierdzielasz, ty, no chłopie, no nie przysyłaj mi tu więcej Polaków, bo ja nie daję rady, ty, no czwarty tydzień chlejemy. Takiego chata to ja nie miałem od czasu wizyty rozchny, no. Bogu, dobra, Bogu, no ty, no nie przysyłaj mi tu Polaków, nie wiem, kogokolwiek, Azerbejdżańczyków mi przyszli, Watykańczyków, ale nie Polaków, nie, Bogu.
Lucjan. No Lucek, no kogo mam ci przysłać?
Nie wiem, kogoś spokojnego, nie wiem, Czubówna. Albo nie wiem kogo. Bo słuchaj, ty, taka sprawa jest w ogóle, ty, bo ale tego, ty, nie, o.
Nie wiesz, to ma kawalerkę do sprzedania?
Nie wiem.
O, nie wiesz. Ja tylko zagadałem, ale bo, słuchaj, taką jeszcze taka jest kwestia. Słuchaj, powiem ci, jak Polacy tutaj mnie takie piosenki nauczyli, ty, posłuchaj, normalnie, ale ty, taki hicior u nas, ty, posłuchaj, śpiewałem tak. Do nieba nie chodzę, o jest mi nie po drodze, muszę żyć w zachęci towarzyskiej. Ale takie mam, to śpiewałem, takie, ty, <laughs> kurde, Bogu, ty, a jak mi tutaj z ruskimi normalnie jakie tarcia mają, chłopie, jak oni się kłócą, napierdzielają ze sobą, ty, Ruscy śpiewają taką piosenkę, jak się Polacy wkurzają, ty, normalnie mówię ci, normalnie, wiesz, co Ruscy im śpiewają?
Lucjan. Co?
Posłuchaj tego, oni śpiewają im tak. Będę brał cię. Będę brał cię. Wiał cię. Będę brał cię.
Gdzie?
Wiał cię.
Gdzie?
Wiał cię.
Aha.
Ej, Polacy jak się wkurzyli, ty, jak wzięli te wszystkie menzurki, baniaki, rurki, porozpierdzielali, ty chłopie, normalnie, Fiodor się jeszcze niepotrzebnie schylił, kurwa. Dojechał do ostatniej stacji metra, od razu, naprawdę, oni Bogu, nie, ale jest po prostu, jest, tam, Bogu, nie. Ty, Bogu, a powiedz mi, a koło ciebie dalej stoi ten taki farbowany transik, taki z trwałą modulacją? Taki blondynek, ty on pod pachami też taką ma? Powiedz mu, że całe piekło z niego wali.
Co?
Całe piekło cię chwali. Co tam mówisz, Lucjan?
No, słuchaj, powiedz mu, że Belzebubik się o niego pytał nawet. Ty, a ja, no, ale
Lucjan, nie dzwoń do mnie w takim stanie.
ale no, kolegów się wstydzisz, no.
Hej, hej, jeszcze raz, hej, hej. No, nie, u nas tak, ty, Bogu, ty, słuchaj, ty, Bogu, normalnie, ty nie uwierzysz, ty, ale mamy tu takiego miglanca, normalnie, ty, mówię ci, taki kurczę, ty, jak on kłamie, jak on wszystkich kłamie, nawet mu brewka nie tyknie.
Kogo macie?
Kurskiego. Ty, ale jaki zdziwiony, co on tu robi? Dałem go do innych zdziwionych. Do ateistów. Ci też się dziwią, kurwa. Ja mówię ci, Bogu, co my tu mamy, ty, kurwa, Bogu, nie uwierzę, normalnie, ty, Bogu, ty, ej, Bogu, ty, słuchaj, a ty, Bogu, a... Bogu, ej, ty się tak nie spinaj, kurde, Bogu. Ty, a dali ci kredyt we frankach, czy... Bogu, wy tam jakiś mecz oglądacie, czy... Bogu, ty tam czasem się nie chichrasz coś, co? Wy coś białego pewnie wciągacie, a... Ty, Bogu, a tego, Bogu, a ty dalej ze sznura dzwonisz? Bogu?
Tak, ze sznura dzwonię.
Ty, a Bogu, a zrobił taki teścik, ale nie bój się, nic żadne tam, Bogu, ty, a puść sznur.
Co?
Puść sznur. I co, dalej mnie słyszysz?
Cud!
Nie cud, tylko XXI wiek.